Zaczynamy, o tym się mówi. Przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk i oczywiście mój gość, Robert Bednarek, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 16 imienia Polskich Olimpijczyków w Piotrkowie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Serdecznie witam panią redaktor, radiosłuchaczy, telewidzów, wszystkich.
Panie dyrektorze, 50 lat mija od czasu, kiedy szesnastka powstała, kiedy ruszyła. Czy jesteśmy w stanie powiedzieć, ile dzieci wypuściła szesnastka, chociaż około?
Ciekawe pytanie, proszę pani, ja się nigdy nad tym nie zastanawiałem, ale tylko nawiążę do historii. Otóż szesnastka, jak powstaje, jest rok 1965. W ówczesnym czasie szkoła liczy 648 uczniów. W tej chwili liczba jest podobna, 660, więc trzeba by to było pomnożyć przez 12 razy 50, pewnie by była bardzo duża liczba i bardzo duża liczba absolwentów.
To sporo.
Proszę pani, to są dwa pokolenia, 2 razy 25. Ludzie z sentymentem przychodzą, rozmawiają. Są to rzeczy, o których czasami najstarsi pracownicy nie wiedzą. Chociażby ostatnia rozmowa i przy okazji odwiedziny jednego naszego absolwenta z jednej z pierwszych klas w 16 i tu ciekawostka, rośnie koło szkoły podstawowej numer 16 dąb. Jest to dąb, który ma właśnie 50 lat i ponoć obok tego dębu jest zakopana właśnie skrzynia, w której jest akt nadania.
Będziecie odkopywać, będziecie sprawdzać?
Jeszcze nie sprawdzaliśmy tego, no byłbym bardzo ciekawy, aczkolwiek boję się i nie wiem, w jakim to jest stanie. Musiałbym zweryfikować tę informację i wtedy ewentualnie można by było się tego podjąć.
Chyba że poczekać następne 50 lat i wtedy będzie większa atrakcja, większa uroczystość i żeby to odkopać.
Tak jest. Myślę, że za kolejne 50 lat będzie kolejny dąb, bo też tak planujemy, między innymi troszeczkę poczekać i wkopać kolejny dąb na kolejne pół wieku. A oprócz tego jeszcze taka fajna inicjatywa powstała w tej chwili w szkole, jest 28 oddziałów, 28 drzewek iglastych w postaci drzewa, które nazywa się tuja szmaragd.
Będzie każda tabliczka przy każdym oddziale?
No pewnie by było fajnie, aczkolwiek podejrzewam, że zanim minie kolejne pół wieku, z tych tabliczek mało co pozostanie. Myślę, że najważniejsze to, co zostanie, to, iż każda klasa, która zasadzi swoją tuję, będzie wiedziała, że w tym miejscu to jest właśnie jej drzewko. To jest symboliczne, piękne i na pewno trwale zapada w pamięci każdego ucznia.
Panie dyrektorze, kiedyś o tej szkole mówiło się, że jest to szkoła dzieci prominentów. W tych czasach, jak to się mówi, słusznie minionych. Ale to jest dalej jedna z najlepszych szkół w Piotrkowie. Jak się rządzi taką szkołą?
Przede wszystkim trzeba było sobie zadać pytanie, co to znaczy dzieci prominentów. 65 rok jest to ciekawy rok. W mieście dużo się dzieje. Dyrektorem zostaje bardzo charyzmatyczna postać, pan dyrektor Herman, rządzący szkołą przez 25 lat. Tak naprawdę to on tworzy klimat tej szkoły, która jest w centrum miasta, do której Sprowadzane są przez rodziców z innych szkół dzieci ze względu na to, że właśnie jest między innymi nową szkołą, ale między innymi poprzez to, że tą postacią, którą zarządza, jest pan dyrektor Herman. Więc ta szkoła od samego początku zaczyna żyć. Początki tej szkoły są dosyć ciekawe. Dlaczego? Dlatego, że szkoła postawiona jest na starorzeczu rzeki Strawa i o tym nie każdy wie. Otóż w pewnym momencie w szkole groziła katastrofa budowlana. Pierwszą rzeczą 9 lat temu, jak zostałem dyrektorem, przeprowadziłem badania, czy nie grozi nam, nie daj Boże, jakaś katastrofa budowlana, bo okazuje się, że grunt już wcześniej osunął się jakieś 15-20 centymetrów. Niemniej jednak co 5 lat mamy taką ekspertyzę poprzez między innymi Politechnikę Wrocławską przeprowadzoną, także szkoła jest bezpieczna. Ale wracam do wątku. Otóż faktycznie zaczyna się coś takiego dziać z naszą szkołą, że w roku 74, czyli po 9 latach, szkoła otrzymuje sztandar. Jak wiadomo, otrzymanie sztandaru i jednocześnie pierwsze imię szkoły Marcina Kasprzaka powoduje to, że szkoła tak naprawdę ma duszę w tym momencie i jednocześnie robi się tym czymś, co zwracam uwagę na słowo prominent, jednak powoduje, że dzieci są zapisywane, tak?
Bo to tak chyba się robi jak gdyby z rozpędu, bo z jednej strony szkoła jest dobra, w centrum miasta, nowa, rodzice przyprowadzają dzieci, żeby miały lepsze warunki i zaczynają przychodzić te dzieci, których rodzicom zależy po prostu.
Mhm. I to jest to, tak, to jest bardzo ważny argument. Dokładnie. 76 rok, proszę pani, to jest powstanie, szkoła zostaje przeobrażona w szkołę sportową. Po raz pierwszy powstają klasy o profilu piłki ręcznej. To jest istotą rzeczy i od tego momentu tak naprawdę szesnastka staje się szkołą sportową. Szesnastka jest odbierana przez ogół, że jeżeli zależy nam na sporcie, to warto do tej szkoły zapisać dziecko i nie dość, że będzie dobrze wyedukowane poprzez, tak jak powiedziałem, charyzmatyczną postać pana dyrektora, ale również nauczycieli, którzy uczyli w tej szkole, bo uwaga, uwaga, bardzo dobra kadra pedagogiczna później uczy we wszystkich dobrych szkołach w Piotrkowie, w liceach, między innymi pierwszym czy drugim liceum, tak.
Ale panie dyrektorze, poziom jest tej szkoły, mimo że no, troszeczkę podupadł ten sport, będziemy zaraz mówić o tym, że wracacie państwo do tego, wracają państwo.
Tak. To jest ważne.
Natomiast poziom tej szkoły jest, no ja nie wiem, jak to powiedzieć, żeby nie urazić nikogo, ale no niezły.
Mhm.
Macie dobre wyniki, bardzo dobre wyniki. Dzieciaki są bardzo dobrze przygotowane, idąc dalej.
Znaczy na pewno kolej rzeczy jest taka, że nasi absolwenci na pewno w większości trafiają do gimnazjum numer 4 i tutaj od razu chylę czoła przed dyrektorem i do pierwszego liceum. Taka jest kolej rzeczy. Później kończą dobre studia i na pewno polecam moją szkołę dla każdej ambitnej osoby, która wierzy.
A jak się rządzi taką szkołą? Bo to jest trudne rządzenie, co tam dużo mówić, utrzymać poziom taki, jaki jest, albo jeszcze wyższy sprawić.
To znaczy na pewno Zarządzanie jakąkolwiek jednostką oświatową nie jest łatwe. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze mamy kadrę pedagogiczną, która, uwaga, uwaga, ktoś się może uśmiać, ale faktycznie większość kadry pedagogicznej tworzą kobiety. Zarządzanie i rozmowy z kobietami nie są łatwe. Zresztą niejednokrotnie rozmawiamy na ten temat, dlaczego tak się dzieje. Ano dlatego, że kobiety mają naturę. Naturę, która mówi nam matczyną, czyli chciałaby, że tak powiem, jak...
Muszę bronić chyba zaraz te panie, bo...
Ale ja nie oskarżam, matczyną naturę, czyli taką, która powoduje to, że ja jestem najlepszą mamą, jednocześnie najlepszym pedagogiem i to ja potrafię najlepiej uczyć.
<laughs> No ale nie są świetnymi pedagogami pana kobiety.
No dlatego mówię, to jest kolejny krok, że są świetnymi nauczycielami, dlatego każda chce być jak najlepsza. A w związku z tym, że każda chce być jak najlepsza, to powoduje to, że jest rywalizacja, a rywalizacja to nie jest prosta rzecz. Trzeba być dobrym trenerem, tu trzeba naprawdę zarządzać. Myślę, że akurat jeżeli chodzi o stronę tą trenerską, akurat się tutaj sprawdzam i powiem tak, średnio i dobrze, coraz lepiej.
To panie dyrektorze, ile liczy pana kadra?
W tej chwili 54 nauczycieli i 17 pracowników administracji.
To sporo.
I myślę, że właśnie między innymi to, że szkoła znajduje się w centrum miasta, ma doskonałą kadrę pedagogiczną, świetnych pracowników obsługi, powoduje to, że garną się do nas dzieci z każdej strony miasta. Mało tego, dbam o szkołę, o wizerunek szkoły. Ważne jest dla mnie to, żeby szkoła była na każdym kroku co roku remontowana. W tej chwili wychodzimy z programem projektu budżetu obywatelskiego. Uwaga, przypominam, że wygraliśmy my jako szkoła 480 chyba bodajże dwoma głosami na projekt boiska wielofunkcyjnego. W przyszłym roku też, znaczy w tym roku też staramy się o to, żeby...
Panie dyrektorze, to parę słów jeszcze na temat tego, że wracacie do sportu, bo to jest bardzo ważne.
Tak, tak.
Będą nowe klasy sportowe.
To znaczy tak, muszę się odwołać tutaj do historii, bo to jest istotne. Pani redaktor, tak jak wspomniałem, rok 76, powołanie pierwszych klas piłki ręcznej. Rok 82, uwaga, wybitne postacie zasłużone dla zapasów stylu klasycznego. Czy to będzie jeszcze za moich czasów, a w tej chwili mistrz Polski seniorów Mateusz Bernatek, czy to będzie Mariusz Pawłowski, wielokrotny mistrz Polski seniorów w zapasach, czy wreszcie Michał Jaworski, czy wreszcie piłkarki ręczne. Uwaga, bo 76 rok to właśnie piłkarki ręczne, kadra.
I kiedy upadła ta w zasadzie ten sport? Kiedy upadł?
92 rok, to jest koniec w zasadzie klas sportowych. Wiadomo, burzliwe czasy, reformy oświaty, to powoduje, że nie mamy.
A teraz ruszacie.
Tak, ruszamy, to znaczy tak, powstaje narodowy program szkolenia piłki ręcznej.
W związku z tym, że szesnastka była właśnie postrzegana przez pryzmat szkoły sportowej, tworzymy pierwsze klasy o profilu piłki ręcznej. Jestem z tego powodu bardzo dumny, że podjęła się tego podjęli się tego między innymi nasi doskonali WF-iści. W tym roku planujemy kolejny nabór do klas sportowych.
Kto może do tych klas przyjść, bo właściwie to jest chyba taki ostatni moment.
Drodzy Państwo, to znaczy tak, pani redaktor, oczywiście klasę sportową czwartą będziemy tworzyli na bazie trzecich klas naszej szkoły, ale oczywiście wszystkich chętnych ze wszystkich szkół piotrkowskich, którzy mają na uwadze i chcieliby jednocześnie, pragnęliby, żeby ich dzieci były usportowione, zapraszam, aby zapisywać do naszej szkoły, do klasy piłki ręcznej. Wszystkie dzieci będą odpowiednie testy przeprowadzone, bo oczywiście musimy wybrać najlepszych. Musi być selekcja.
Panie dyrektorze, gratulacje z okazji takiego jubileuszu. Myślę, że będziecie świętować, wiem, że w najbliższych dniach. Wszystkiego najlepszego, oby tak dalej.
Ja ze swej strony, jeżeli można, bardzo pragnę zaprosić, bo przychodzą osoby do szkoły.
To króciutko, bardzo proszę.
Otóż ja nie jestem alfą i omegą, drodzy Państwo, absolwenci, pracownicy, nauczyciele przede wszystkim, wszystkie osoby związane z szesnastką są oczywiście zaproszone poprzez stronę internetową. Oczywiście rozdaliśmy ponad 200 zaproszeń, ale tak jak powiedziałem, najstarsi pracownicy szkoły po prostu nie pamiętają wszystkich.
Czyli zapraszamy wszystkich, którzy są związani z szesnastką.
Tak.
Robert Bednarek, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 16 imienia Polskich Olimpijczyków w Piotrkowie, to gość Strefy FM Piotrków. Dziękujemy jeszcze raz, wszystkiego najlepszego.
Bardzo, bardzo dziękuję. Jestem zaszczycony, iż mogłem odwiedzić radio
Strefa.
i tak, Strefa FM i jednocześnie wystąpić przed kamerą Radomszczańskiej Telewizji. Tak.
To było O tym się mówi. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.